Szczęść Boże. Mamy w życiu takie sytuacje, że dajemy się uwieść czasem gdzieś, na coś się zdecydujemy, coś nas jakoś porwie, prawda, zachwyci. Nieraz tak nieroztropnie gdzieś tam podejmiemy decyzję, ktoś nam o czymś opowie, no i chcemy się w to zaangażować, w czymś uczestniczyć. Zobaczyliśmy zdjęcia z jakiegoś miejsca, spodobało się nam, no i chcemy tam pojechać. Nie zawsze jest to jakieś takie racjonalne, czasem to jest właśnie tak bardzo pochopnie. Daliśmy się uwieść albo zwieść, jak się to mówi. I tak jest też na przykład z naszymi wyprawami. Nieraz ktoś przeczyta naszą książkę, mówi, ale super przygoda. No bo rzeczywiście, super miejsca, jakieś nowe, takie doświadczenia, niepewność, fajni ludzie. No i nie uwzględniając jakichś tam trudów tego wyjazdu, decyduje się na wyjazd, prawda? Na zdjęciach widać, że jest super, ale jak ktoś nie wyobrazi sobie tego, co na zdjęciu widać, że tam jest upał, albo że jest zimno, jest deszcz, że jest przeciwny wiatr, że nie da się umyć przez ileś dni, no zdjęcia no nie pachną, prawda? I też nie czuć tego właśnie czasem potu, zmęczenia i dajemy się uwieść. Czasem potem tak widzę, jak ktoś taką nieroztropną decyzję podejmie, albo taką pochopną, i na wyprawie potem przygotowawczej widzi, o, to trzeba jechać cały dzień, drugi dzień. No i gdzieś tam te wszystkie jakieś fałszywe, takie różowe, powiedzmy, wyobrażenia gdzieś tam spadają. I wtedy jest taki realizm. Tak jak można dać się uwieść i jeszcze taką wyprawę jakąś rowerową przejechać tam tak rekreacyjnie, jak ktoś jest mocny, prawda, ma też takie jakieś pozytywne usposobienie, to jest w stanie to rekreacyjnie przeżyć. Natomiast w życiu takie pochopne decyzje, no, mają duże konsekwencje. Wyobraź sobie, że taką pochopną decyzją będzie na przykład decyzja na ślub, na małżeństwo, albo na życie zakonne, czy na życie kapłańskie. No, tego się już tak rekreacyjnie nie da przeżyć. To jest już odpowiedzialność życiowa do śmierci. Bardzo trudna odpowiedzialność. Potrzeba właśnie takiego też realizmu, wierności, konsekwencji. Im człowiek ma więcej lat, im ma takie też większe doświadczenie życiowe, tym bardziej realnie patrzy na życie. Na przykład jak jechaliśmy na Syberię, to jechała też ekipa autokarowa. Musiałem jakoś wykombinować też nasz powrót z tej Syberii. Koleją transsyberyjską było dużo drożej i też rowerów tylu nie chcieli wziąć, czy tam samolotem tak samo.
Więc najlepiej byłoby, żeby autobus pojechał. No i szukałem w Polsce przewoźnika. I tam idę do różnych jakichś kierowców autobusów, do jakichś firm. No i mówię, żeby tam autobusem na Syberię pojechać, a wszyscy gdzie? No mówię, na Syberię, do Rosji. To przecież niemożliwe. I naprawdę nie mogłem znaleźć przewoźnika. Tłumaczyłem, że my tam na rowerach jedziemy. Nie, to w ogóle im się to w głowie nie mieściło. Oni autobusem sobie tego nie wyobrażali, a ja mówię, że na rowerze tam jedziemy. Nie, to się pytali, czy ja normalny, czy ja zdrowy jestem. I naprawdę nie mogłem znaleźć, nie? Kogoś, kto by po nas pojechał tym autobusem. Ktoś tam mówi, dobra, ale chyba za 100 tysięcy, nie? No to wiadomo, że nierealne, niemożliwe. Na Ukrainie później znaleźliśmy autobus i kierowców, także nie było z tym problemu. I też zdecydowało się 20 dorosłych ludzi na ten wyjazd. Bardzo trudny wyjazd, bo oni jechali 8 dni z rzędu, dziennie tam prawie po 1000 kilometrów. Byli tam 5 dni i później 8 dni znowu wracali. Czyli dziennie kilkanaście godzin w autobusie. Dzień w dzień, prawda? Ale jechali już taką decyzją dużo dojrzalszą, dorośli ludzie, którzy też zdecydowali się na to, żeby nas wesprzeć. My mogliśmy dzięki temu tym autobusem wrócić za darmo. Zdecydowali się też na to, by ofiarować ten wysiłek jako taką pielgrzymkę w różnych intencjach, swój czas poświęcić, też swój urlop tak naprawdę, na to, żeby tyle siedzieć w autobusie. Oczywiście sporo się widzi, no ale ile jest tego wysiłku, ile tego trudu, takiego bezruchu, dzień w dzień, prawda? Nie był to jakiś tam najlepszy autobus, co do wieku to już na pewno był pełnoletni, więc jakieś tam klimatyzacje czy cośkolwiek to takie raczej kiepskie. No właśnie, nieraz dajemy się uwieść, a potem żałujemy. Dzisiaj też w Ewangelii toczy się dyskusja o Jezusie. Nie pierwszy zresztą raz, nie ostatni. Na jego temat dyskusja chyba się nigdy nie skończy. Właśnie, czy to jest prorok, nie? Czy Mesjasz będzie pochodził z Galilei? Przecież jest napisane, że miał się narodzić w Betlejem. Nikt nie przemawiał tak, jak ten człowiek przemawia. I powątpiewali o nim. Ciągle taka dyskusja. I się pytali, czy i ty dałeś się zwieść? Tak naprawdę życiowe decyzje to są bardzo poważne decyzje. I kiedy byśmy je podejmowali bez Boga, to są bardzo poważnym ryzykiem, że dajemy się zwieść. A kiedy są to decyzje oparte na Bogu, na Jego Słowie, kiedy one wypływają z modlitwy, z Bożego rozeznania, to rzeczywiście możemy być spokojni. Możemy dać się Bogu poprowadzić, bo nie wiemy, dokąd nas te decyzje zaprowadzą. To jest pewne. Człowiek, który się decyduje na kapłaństwo, nie wie, jak ono będzie wyglądało. Nie wie, dokąd ono go zaprowadzi. Człowiek, który decyduje się na małżeństwo, nie wie, jak to będzie wyglądało. Czy drugi człowiek go nie zawiedzie, nie oszuka, nie nadużyje jego zaufania.
Czy będą zdrowe dzieci. My nie wiemy, czy za 5 lat będzie Unia Europejska. My nie wiemy, jaka będzie sytuacja finansowa, gospodarcza Polski, Europy, świata, czy będzie pokój. Nie wiemy, w jakich warunkach przyjdzie nam realizować te nasze życiowe powołania. Ale pewnym jest, jeśli budujemy na Bogu, to możemy być spokojni. Gdzieś tam, gdzie pójdziemy, będziemy mieli zabezpieczone wszystko. Mówi Pan Jezus o sobie: lisy mają nory, ptaki powietrzne mają gniazda, a Syn Człowieczy nie ma miejsca na ziemi, gdzie by głowę mógł skłonić. Z jednej strony, a z drugiej jednak niczego mu nie brakuje, bo z tymi, którzy miłują Boga, Bóg we wszystkim współdziała dla ich dobra. Jeśli miłujesz Boga i decydujesz się na Boga, decydujesz się zwieść jakby Panu Bogu, dajesz się zwieść Panu Bogu, to możesz być naprawdę spokojny. Niepokój może być wtedy, kiedy tracisz Boga, kiedy wybierasz coś, co nie jest Boże, kiedy wybierasz coś, co nie jest Bogiem. Zobacz, co w Twoim życiu nie jest Boże. Zobacz też jakieś decyzje w Twoim życiu, które były podejmowane bez Boga. I zobacz, ile z tego było jakiegoś niepokoju, trudu, cierpienia, samotności, krzywdy. Dziś na nowo zdecyduj się na Boga.